Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata IT. www.wavepc.pl. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję, na test praktyczny przede wszystkim, co ważniejsze, przejściówki. To jest przejściówka od Mediatechu oznaczona symbolem MT5100. Po takim symbolem należy jej szukać. Jest to przejściówka na USB 3.0 z takich złącz jak SATA czy IDE dla dysków zarówno 2,5 jak i 3,5 calowych. Zapraszam na film. Moi drodzy, słuchajcie, zaczynam sobie praktyczne testy przejściówki od Mediatechu. To jest główny bohater dzisiejszego filmu. Słówko o metodyce testowej, bo czegoś takiego jeszcze nie robiłem. Słuchajcie, oczywiście sama przejściówka jest podłączona do dysku, który będziemy testowali. Wiadomo, że tutaj im lepszy dysk, tym lepiej, tak żeby wykorzystać maksymalne możliwości. Dlatego ja tutaj korzystam z dysku Samsung 850 Pro o pojemności 250 GB na sekundę. Według producenta on powinien mieć prędkości na poziomie odczyt zapis sekwencyjny 550-520. Oczywiście przejściówka jest podłączona do portu USB 3.0, to jest płyta główna MSI Z97 G4 Gaming trójka. Gdzieś to tu cholera jest napisana, to jest chyba pod tym, pod dyskiem Plextora i to jest kolejna rzecz, tutaj w komputerze zainstalowany jest dysk Plextora M6e o pojemności także 256 GB, żeby nie było żadnego ograniczenia ze strony PC, oczywiście jeżeli chodzi o testy. Dlaczego zaraz Wam o tym wspomnę. Widzimy informację o podłączeniu do USB 3.0 oraz że jest podłączony dysk pod SATA. Dysk pod SATA jest oczywiście wykrywany i tutaj mamy informację z dwóch programów testujących. W ATTO Disk Benchmark nic nie widać, ale tutaj mamy informację Samsung SSD 850 Pro 250 GB USB. Jak otworzymy sobie program diagnostyczny, możemy sobie wybrać dysk właśnie Samsunga. Widzicie, on to jest na drugiej pozycji, natomiast Smart jest niedostępny. No i mamy informację, że dysk jest podłączony pod kontroler, moi drodzy, USB, interfejs USB i właśnie ten dysk będzie testowany. Ok, odłożymy sobie na statyw kamerkę i lecimy sobie z obydwoma testami. Przepraszam, że troszeczkę rzuca, ale tutaj trzeba dobrze ustawić. Na początek zaczniemy od tego krótszego testu, czyli ATTO Disk Benchmark. Dysk ma oznaczenie D, także to sobie od razu przelecimy i zobaczymy, jakie będą realne prędkości. Odczyt zapis sekwencyjny.
Od mniejszych próbek do większych, a przy okazji Wam trochę potruję. Mówiłem o tym dysku Plextora, ponieważ będzie kopiowany plik, a właściwie dwa, w sumie 1,2 GB sobie będziemy sterowniki NVIDII kopiowali na właśnie ten dysk. Zobaczymy, jakie są realne prędkości transferu z dysku i na dysk w takim praktycznym korzystaniu, natomiast w przypadku większych plików. To jest dosyć istotne, ponieważ pliki rozdrobnione, pliki mniejsze zawsze kopiują się wolniej. Ok, moi drodzy, no to nic, niech sobie test zleci i za chwilę do Was wracam. No i wyniki, jak widzicie, już się zakończyły. Maksymalne prędkości, jakie dysk uzyskiwał, to były troszeczkę ponad 250 MB na sekundę. Lecimy więc z drugim dyskiem, czyli tym razem AS SSD. Ten test potrwa troszeczkę dłużej, oczywiście wracamy, jak się zakończy. Drugi z testów również dobiegł końca i wyniki, o dziwo, jeżeli chodzi o odczyt zapis sekwencyjny, się prawie pokrywają z tymi z ATODisk Benchmark. No oczywiście w pozostałych testach żaden dysk nie wypada tak świetnie jak w odczycie zapisie sekwencyjnym, to jest jasne. Natomiast chciałbym zwrócić Waszą uwagę także na czas dostępu, access time. I powiem szczerze, że nawet nie spodziewałem się tak dobrych wyników na poziomie 0,1 milisekundy, nieźle naprawdę. Natomiast wiadomo, że ogólna ocena dysku jest zupełnie inna od tej, jaką uzyskałby Samsung SSD 850 Pro, z uwagi na to, że on komunikuje się przez interfejs USB 3.0 w tym momencie właśnie z wykorzystaniem przejściówki, moi drodzy, od MediaTechu. To jest maks, co wyciągnie ten program w takich, no powiedzmy sobie, zastosowaniach, testach syntetycznych. A teraz lecimy sobie z zastosowaniem praktycznym, czyli gdzie tutaj mamy teraz, tak wejdziemy sobie w mój komputer, jest dysk D i kopiujemy sobie dane. Tak jak widzieliście, to są sterowniki NVIDIA, każdy tam po coś z hakiem i prędkości na poziomie około 160, także nawet 200 nie było tak na dobrą sprawę osiągane. Przelecimy sobie jeszcze raz, tylko teraz w drugą stronę, czyli z powrotem na dysk w komputerze i zobaczmy, jakie tutaj są te prędkości. Było tak szybko, że nawet nic nie zarejestrowało. Jeszcze raz. Dysk D.
200, o zobaczcie, no 200 z hakiem było osiągane, czyli te prędkości, które są osiągane w programach syntetycznych, są prawie że również osiągane w zastosowaniu praktycznym. Może wejdziemy sobie na pulpit, sobie skopiujemy te sterowniki. No też jest tak szybkie kopiowanie, że praktycznie moment i sterowniki są. Także tutaj, żeby pokazać jakąkolwiek większą różnicę, to trzeba by było zastosować jeszcze większe pliki, żeby to trwało jeszcze dłużej. Zobaczcie, 190 kopiowanie na dysk. Czyli w zasadzie chyba ta wartość nawet ważniejsza, ile się na dysk kopiuje niż w dół. Te prędkości więc są jak najbardziej prędkościami realnymi. Czas na kilka słów podsumowania. Dzisiaj nie było żadnej prezentacji tego urządzenia, ponieważ był osobny film z rozpakowania, gdzie pokazałem wszystkie złącza, nawet wytłumaczyłem, co i do czego jest. Natomiast osoby zainteresowane, którym nie chce wracać się do tego materiału, zapraszam do recenzji tekstowej. Link znajduje się w opisie tego filmu. Tam wszystkie te aspekty są ponownie przeze mnie omówione. Teraz podsumujmy, co ta przejściówka tak naprawdę potrafi. Nie wiem jak Wy, ale jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony przede wszystkim wydajnością, jaką oferuje. Był tutaj podłączony porządny dysk SSD do platformy testowej, właśnie tej normalnej, powiedzmy, no, normalnej w cudzysłowie, platformy Intela. Tam był zainstalowany w środku dysk Plextora M6e 256 GB, tak żeby nie było żadnego ograniczenia, jeżeli chodzi o możliwości transferu pomiędzy dyskami. Jedynym ograniczeniem mogła tutaj być przejściówka właśnie na USB od Media-Tech MT5100. I czy była? Była. Ponieważ prędkości dysku do 500 tutaj jeszcze dużo brakowało, tym bardziej jeżeli chodzi o dysk Plextora zainstalowany w komputerze pod złączem M2. Natomiast bierzcie pod uwagę, że teoretyczne, ale tylko teoretyczne możliwości interfejsu USB 3.0 to jest do 600 MB na sekundę. Praktycznie, podobnie jak to miało miejsce w przypadku interfejsu USB 2.0, te prędkości realne uzyskiwane są znacznie niższe i one właśnie wynoszą w okolicy około 200-200 kilkudziesięciu MB na sekundę. Dlatego ja tutaj z całą stanowczością, czy zresztą co to ja mogę Was zapewniać, skoro widzieliście, że te prędkości realne faktycznie wynoszą około 200 MB na sekundę. I nie mówię już tutaj o wynikach testów syntetycznych, ani z ATTO, ani z ASSSD, które też dają pojęcie oczywiście o możliwościach samej przejściówki, ale także o realnym kopiowaniu, które również widzieliście w przypadku kopiowania dużych danych z dysku komputera na właśnie USB Na dysk podłączony pod przejściówkę USB mamy realne prędkości także na poziomie około nawet 200 MB na sekundę. Jasne jest, że pliki mniejsze, na przykład zdjęcia, MP3, będą kopiowały się wolniej z uwagi na ich rozdrobnienie. No tutaj mamy różne protokoły oczywiście, które powodują, że te wyniki już nie są tak dobre, tak korzystne, natomiast chodziło oczywiście o sprawdzenie maksymalnych możliwości przejściówki. Nie zdziwi Was więc fakt, że na konto przejściówki Mediateku lecą dwie rekomendacje, lecą dwa wyróżnienia. Przede wszystkim wydajności, bo uważam, że na taką jak najbardziej Media-Tech MT5100 zasługuje, oraz rekomendacji, ponieważ osoby, które często korzystają, które kopiują w ten sposób dane, czyli z jakichś surowych dysków, nie w obudowach, na inny komputer, tak jak ja na przykład chociażby w serwisie, z tego urządzenia będą na pewno zadowolone, bo zaoszczędzi to im kupę pracy, kupę roboty, a nie będzie ograniczeniem tutaj prędkość transmisji danych, bo jesteśmy niemalże w 100% w stanie wykorzystać możliwości interfejsu USB 3.0. Niekoniecznie nowoczesnych dysków SSD, to również widzieliście, ale interfejs USB 3.0 jak najbardziej. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!